Anyway, yeah.
<laughs> No.
I just wanna watch it.
Okay. Okay, okay. Take care, take care. Właśnie podszedł do mnie <laughs> Filipińczyk i zapytał się o vloga, ale dałem mu, zapytałem się, czy nie chce kogoś pozdrowić i czy nie chce być we vlogu, skoro się pyta, on mówi nie, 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 nie. <laughs> I uciekł szybko, ale spoko, no przynajmniej będę miał nowego subskrybenta. Peace and love. Mimo tego, że te wschody słońca w Manili z rooftopu bardziej spektakularne na pewno, to te tutaj takie przyjemniejsze dla oka i ucha. Jednak no oprócz tego efektu. <laughs> Niestety. Ale przynajmniej poczucie bezpieczeństwa jest. No ale takie widoki to już można oglądać. Pierwszy dzień nie pada od kilku dni. Już jesteśmy na tyle blisko, że pokazuję nawet. A tam jest morze. Strażnicy Teksasu, bez których nie obejdzie się na Filipinach. Cześć! Cześć! <laughs> O, braciaki. Braciaki. I dojechaliśmy na pierwszą plażę, najbliżej położoną właśnie od Alaminos. Żeby tutaj dojechać, to trzeba przejechać przez miasto, ale całe szczęście w niedzielę przy wschodzie słońca miasto jest praktycznie puste. No i tutaj w sumie widoki po drodze w tą stronę na tą plażę są ładne, więc myślę, że dużo bardziej warto jest dla widoków, które się widzi po drodze, tą trasę zrobić, niż dla samej tej plaży. No jest to najbliższa plaża właśnie od Alaminos, ale też i naj, <laughs> najbrzydsza, taka najmniej spektakularna. Nic takiego się tutaj nie dzieje, no i... Ale jest to miejsce wypadowe, stąd właśnie się płynie do stu wysp. Na sto wysp popłyniemy, wybierzemy się, tylko czekam tak, na dwie osoby, które mają do mnie dołączyć już na dniach. Nie będę mówił kto, niespodzianka, no i oprócz tego jeszcze ta dziewczyna z nami <laughs> popłynie, która była tydzień temu w odcinku, bo wyobraźcie sobie, że właśnie napisała do mnie wtedy na Instagrama. Ale jest spokój, cisza, fajnie, pod tym względem fajnie. Napisała yy, i powiedziała, że skoro już tutaj jesteś w tym regionie, to powinieneś zobaczyć sto wysp. Ja mówię, no ja wiem o tych stu wyspach i mam plan, żeby tam pojechać. A ona, a kiedy? A ja mówię, no niedługo, a co, dlaczego się pytasz? Chcesz się zabrać? A ona, no jeżeli można, to chętnie po, pojadę, popłynę. Mówię, dobra, spoko, no to poczekajmy na moich znajomych i popłyniemy wtedy sobie razem. Więc za jakiś tydzień czasu tam będziemy. No i na pewno nie są to tak spektakularne i piękne wyspy jak Tam, gdzie się wybieram, do Dinagat, już niedługo. No ale jak już jesteśmy w tym regionie, to dlaczego by ich nie zobaczyć? O, a tutaj nawet można przyjechać na wakacje. Zobaczcie, w sensie takim, że są domki z klimatyzacją i troszeczkę ten rajski klimat można poczuć. Tam są właśnie takie domki klimatyzowane. Trochę tak jak w Polsce nad jeziorem. I tu klimat też troszeczkę tak jak w Polsce nad jeziorem. No ale jak ktoś mieszka w Alaminos, to jest pół godziny drogi. Tak o, żeby po prostu na plażę. Dlaczego by nie? Wykąpać się można. Jest przypływ, jest ok. Są palemki. No niestety piasek nie jest ładny, biały. Jest mocno brązowy i on tutaj już dużo ładniejszy nie będzie, nawet jak wyschnie. Ale jest ok, tak? Nie ma co narzekać. <laughs> Jest plaża. Jeszcze do niedawno tej plaży nie miałem i nie narzekałem, więc teraz nie będę narzekał, że, że jest plaża. W ogóle fascynujące jest to, w jak różne dziwne miejsca ludzie trafiają tylko dlatego, bo ktoś coś, na przykład ten Polak, od którego wynajmuję teraz to mieszkanie, e, trafił tutaj, no bo jego znajomy tutaj przylatuje co roku z Anglii. Znajomy, który teraz jest w Polsce, z którym on tutaj pierwszy raz przyleciał, właśnie co roku tutaj przylatuje, on dokładnie nie wie, dlaczego akurat tutaj, no ale on przylatuje co roku tutaj, <laughs> więc on w związku z tym, że go zna z Anglii, przyjechał z nim razem tutaj z Anglii. Mimo tego, że jest dużo pięknych miejsc na Filipinach, huśtawka tutaj akurat, myślę, pięknie się pohuśtać z samego rana. No to ktoś wybrał sobie właśnie tutaj, okolice Alaminos. Zupełnie, thank you, zupełnie miejsce takie całkowicie od czapy. Ja sam osobiście też bym nigdy tutaj nie trafił w to miejsce, gdyby właśnie nie to, że pojawiła się okazja yy, no, wynajęcia domu tanio. No i właśnie jest ta plaża w miarę, powiedzmy, pół godziny. To jest pół godziny ode mnie, więc dlatego stwierdziłem, okej, dobra, jest tanio. Ale powiem wam, że już po tygodniu tutaj wiedziałem, że muszę coś poszukać, pomyśleć i zacząć realizować jakiś większy plan, bo takie życie dla przetrwania i bez celu z dnia na dzień trochę mnie zmęczyło. Już po prostu potrzebowałem czegoś, dlatego zacząłem szukać. Dzięki temu znalazłem Dinagat. No i pojawił się plan. Także to miejsce, Bolo Beach, myślę, że jest takim miejscem, w które lokalni ludzie z okolic tutaj w miarę najbliższych przyjeżdżają na weekendy troszeczkę odpocząć na plażę.
A ci, którym się chce, pojadą kawałek dalej i my też pojedziemy kawałek dalej, bo dosłownie dwadzieścia minut stąd jeszcze będzie dużo ładniejsze miejsce z białym piaseczkiem i tam, thank you, thank you, badziały sprzedają perły. Wszędzie oni są, to jest też ciekawe, że oni są dosłownie wszędzie. Teraz i tak ta plaża wygląda dużo lepiej niż jak tutaj byłem ostatnim razem, no bo jest przypływ, jest przypływ. Wcześniej był odpływ, woda się zaczynała dalej, ale no i tak dupy nie urywa. No na pewno fajnie, że jest takie miejsce w tej okolicy, że jest dostęp, pomimo tego, że tutaj jest resort, który troszeczkę taki jakby opuszczony był, a może to jeszcze wszyscy śpią, to da się tutaj normalnie wejść, pochodzić, nic nie jest odgrodzone. A on jest praktycznie na samej plaży, więc nie mogą plaży zablokować. Zobaczcie, jaki śmieszny domek. W Polsce w sumie takie domy sobie ludzie budują gdzieś nad jeziorami, a tutaj sobie można wybudować praktycznie na plaży. Też z klimatyzacją i też jest fajnie. Jeden mały pokoik wystarczy z klimatyzacją, tak? Już jest dobrze, a widok stąd jest taki, więc jest gitara na pewno. Gdybym zostawał tutaj na dłużej, pewnie ta plaża byłaby plażą, na którą bym przyjeżdżał na, najczęściej się wykąpać. No bo jak człowiek chce się wykąpać, to jakoś tam wizualnie nie musi to być najpiękniejsza plaża, wystarczy, żeby była czysta woda i tyle. No ale w związku z tym, że wiadomo, chcę nagrać vloga, to pokażę wam jeszcze tamtą fajniejszą plażę i tam się wykąpię przy okazji już. Jakbym nie nagrywał, to tutaj bym wskakiwał do wody teraz. A ja chyba wszedłem tu w ogóle na teren tego ośrodka jakoś niechcący. Tutaj może być tak, że jest jakaś opłata, tylko że nikogo nie widać. Tu jest chyba budka, w której ktoś, jakiś strażnik Teksasu, myślę, mieszka. Aczkolwiek może niekoniecznie, no ale też znalazłem wyjście, więc jest ok. Wejście jest takie. O, jest głęboka woda, przypływ, dobrze do kąpania. Także tutaj już jest tak, no fajnie, piasek też jest trochę bardziej przyjemny, ale przypływ. Ostatnio w ogóle nie ma plaży. W szoku jestem, bo ostatnio jak byłem, no to tej plaży trochę tutaj było, powiem wam. A teraz? No nie ma. <laughs> Całkowicie woda zabrała. Do, do pływania idealnie. Wizualnie trochę gorzej, ale nie jestem tu w sumie po wizuale, chociaż dla was chciałem. O, trzeba uważać.
Także taka plażyczka. Dużo fajniejsza, dużo przyjemniejsza niż ta na Bolo. Jak się na tą plażę dojeżdża, to się mija po drodze coś w stylu takiej elektrociepłowni. Nie wiem, co to jest. Możliwe, że to tam produkują prąd na tutaj ten region. Ale no wygląda to jak jakaś duża fabryka przy samym morzu i całe szczęście, że jest tutaj taka zatoka. O, tu, tu, tu. I ten komin tam, ta fabryka jest tam. E, ale nie widać jej stąd, całe szczęście. Dzięki temu jest fajny rajski klimat, no bo gdyby tutaj ten komin był, to tak średnio ta plaża miałaby sens. A tak to jest całkiem przyjemnie, naprawdę. Ale ostatnio jak byłem tutaj dwa tygodnie temu, no to tu biały piaseczek jeszcze aż tam szedł, tutaj normalnie ludzie chodzili. Dobrze to widać, jak wielki jest przypływ, bo nawet ten cottage stoi praktycznie w wodzie, w piachu. Także naprawdę dobrze mi się trafiło na jakiś taki fajny przypływ. No, tu normalnie jeszcze plaża tak naprawdę przy odpływie jest fajna. Tutaj jakieś cottage do wynajęcia też. Można się przespać. Spoko, fajnie to wygląda. Jakaś rodzinka, też miejsce wakacyjne. No dużo lepsze niż Bolo Beach, naprawdę. Nie ma tutaj turystów białych, ale za to są filipińscy rybacy. Tutaj cała rodzina jest na rybach. No fajne miejsce. Good morning. You going fishing? Okay. Good luck with your big nets. <laughs> Yeah, you just here? Just here in this area? You fishing?
Over there, sir.
Just there, yeah? Okay. It's nice place. Sorry?
You want to buy crabs, sir?
Ah, <laughs> no, you, ah, so you already back.
We have over there, sir.
Oh, okay. You, okay, you have, yeah, you have some big fish here.
There, big fish. Yes, sir.
You have big fish there.
Then crabs.
And you have a crab.
The net.
Wow. That's a lot of hassle to eat that.
Stone crab. Yes. That's stone crab, sir.
Ah, so you are right now taking out all you catch. Yeah, it's still in.
Yes, sir. Over there, sir. Crabs.
Wow, yeah. That's a huge one.
Yes, sir.
And there is another one.
Yes, sir.
Okay, la, good, good, good. You have some catch, good. <laughs> A tam jest jakaś wysepka. Jedna z tych stu, podejrzewam. This is...
Island.
Yeah, yeah, but...
Thomas Island.
There is people living there?
No, sir, but you can go there if you want.
You can go. Okay, okay. There is a beach there?
Yes, sir, like this, white sand.
It, really? Oh, is it a part of one hundred islands?
No, sir.
This, ah.
Over there, the hundred Island, sir. That's the Comas Island of this Masamira, sir. Island.
Okay, okay.
Only one, sir.
Okay.
If you will go in the top, sir, you will see the hundred Islands.
Mm-hmm, from there, yeah?
Yes, sir. You can hiking over there, sir.
Okay. Yeah, but it's too far. I'm not gonna swim there.
Uh, no, sir.
<laughs> Boat, yeah?
There's a boat. If you want to go there, sir, you can.
Okay, okay. Thank you.
You can fishing.
Okay, <laughs> thank you. Także ludzie, którzy mieszkają w tym regionie, a może nawet przy tej plaży, mają bardzo fajnie, bo no tam już jest wysepka, oni mówią, że tam właśnie pływają łowić ryby. No i ten ich połów, jak widać, był całkiem udany. Mieli kraby, ryby, duże ryby, małe <laughs> ryby. Ogólnie powiem wam, cieszę się, bo w końcu mam plan. To życie bez planu, jak u Bartka na kanale, pozdro Bartek, yy, no to nie dla mnie, tak? Ja potrzebuję planu, choć cały rok ostatnio tak żyłem sobie po prostu survival, żeby przetrwać bez planu, tak? Coś tam, gdzieś tam. Natomiast teraz już wiem, że chcę jechać właśnie tam, na Dinagat i tam zrobić rekonesans na temat tej wyspy. Już mniej więcej wiem, dlaczego tam jest tak, a nie inaczej, dlaczego ona nie jest super popularna. Przede wszystkim słaba infrastruktura i kiepski internet, ale to nie jest coś, czym na tą chwilę będę się przejmował. Jak tam będę, to będę wiedział więcej. Natomiast myślę, że jest to idealne miejsce do tego, żeby teraz zacząć jakiś biznes turystyczny. No tak pięknego miejsca. To jest liga, pierwsza liga światowa, tak? Wszyscy jeżdżą na Palawan, no bo wiadomo, no ale no każdy chce pustych plaż, tak? Tak jak tu mniej więcej. Także ja już cały model biznesowy mam wymyślony. Jestem we wstępnych rozmowach z trzema osobami. No i co? No zostało tylko tam polecieć i zrobić... O, tutaj nawet jakiś resort w miarę zaawansowany jest z basenem. Wejdę na chwilę. No, przynajmniej wiem, co robić, tak? Już nie jestem Bartek z Bezplanu, teraz jestem Damian z planem. Z UcieczkaDoRaju. Chcę ludzi, chcę gości. Good morning. A jakiś już ochroniarz idzie. Uh, just wanted to see. I'm... Okay, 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 thank you. No, to już zobaczyłem. Spadam, bo nie można, tylko dla gości jest. No zrozumiałe, tak? Ktoś przylatuje na wakacje, chce mieć spokój. A Mi się akurat nie chce siedzieć teraz w resorcie. Także tyle. Polecam tak czy siak. Jest basen. Pan nie pozwolił zobaczyć, ale jest ok. No, najważniejsze, że mam plan. Niedługo tam. Mam nadzieję, że ta wyspa mnie pozytywnie zaszokuje. I będzie kolejne odkrycie jeszcze większe niż Siquijor. Luzon przyjęło mnie z otwartymi ramionami, tak? Na dzień dobry. Jestem tutaj trzy tygodnie, a już dwa tajfuny przeżyłem. Właśnie teraz przelatuje kolejny. Dzisiaj jest piękna pogoda, pierwszy dzień, więc jest dobrze, ale ostatnie kilka dni padało non-stop. No i jedno trzęsienie ziemi, tak? Trzy tygodnie, dwa tajfuny i jedno trzęsienie ziemi. Myślę, że takie przywitanie tutaj w północnym, nieodkrytym jeszcze przez Polaków Luzon. Spoko. <laughs> No niestety, nie ma się co śmiać, bo w sumie było kolejne trzęsienie ziemi. To, to które ja przeżyłem, było tutaj na Luzon, a trzy czy cztery dni temu było na Cebu. No i tam już niestety zawaliły się budynki, ofiary śmiertelne, było niewesoło, tak? Tam już no takie trzęsienia ziemi nie są fajne, tak? Kiedy umierają ludzie i tracą cały dorobek życia. No ale tyle, no taka, taki region. Pierścień ognia to się nazywa tutaj. Najwięcej trzęsień, najwięcej wybuchów wulkanów, najwięcej tajfunów. To właśnie tutaj ja jestem. I one właśnie tutaj przez górny Luzon przelatują, te tajfuny. No i no, niestety, <laughs> takie miejsce.